Auto bez żadnego problemu, to znaczy ja zginąłem, a i tutaj tak garaż wygląda. Sobie tym. Tak jak tamto auto mi się podnosiło, o to tamto, na które teraz patrzę, nie w którym siedzę, tylko tamto, o tamto, to się tak bardzo podnosi, że tamto w ogóle nie konkurentuje z tym. Nie ma konkurencji w ogóle to auto, którym jadę. Czyli w skrócie, auto się podnosi o tak. No więc bardzo się podnosi. No i to tak naprawdę byłoby na tyle wstępu, bo... Znaczy wstępu, ogólnie całego live'a, całych 3 live'ów, przez to, że mi tak ścinało przez internet, bo to miało tylko być takie, jakby to powiedzieć, takie odświeżenie wiadomości na temat moich wszystkich rzeczy. To właśnie to i jeszcze, nie wiem, czy to już miałem w poprzednim odcinku, ale mobilne centrum operacyjne mam, więc zaraz sobie do niego podjadę. No i git. Oczywiście idealnie zaparkowane. Nawet nie stuknąłem.
Niby stuknąłem, ale nie stuknąłem. I teraz mam tu jakieś auto. Bo nie pamiętam w ogóle. A, mam tu jakieś auto. W ogóle zapomniałem o tym aucie. XD. No. To na tyle by było tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. I to wszystko. Na razie.